Hej, siema wszystkim, tu kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mount and Blade Warband. I musimy przekazać wiadomość osobie, która jest tutaj. Więc chodźmy. Łowcy głów, ich nie atakujemy. O, pa, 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 pa. Łowcy głów. Oni są spoko. Państwo Wejgirów. Dobra, on jest zbyt... Z nim mamy traktat pokoju, więc nie możemy się bić, bo się na nas król wścieknie. Pa, pa, pa. Komu miałem przesłać ten list? Zapytamy się go, gdzie jest ta osoba. Jarl Gerlard. To brzmi jak Geralt. Mhm. Jarl Geralt. Jarl Geralt. Ilech panien, Boże. Jarl Geralt. Gdzie jest Geralt? Serio, gdzie on jest? Your matka, pani Dria w ogóle. Dobra, pieprzę to. Nie obchodzi mnie to. Sam go znajdę. W ogóle R. Bulba. Jak to się nazywa? Cześć, jestem Bulba. Miło cię poznać. Bojar. Okej. Werbuję ochotników. Został nam jeszcze jeden ochotnik. Miejsce na jeszcze jednego wolnego ochotnika i król Ragnar. Ej, królu! Królu! Zadania? A, muszę zostać strażnikiem twojego honoru, spoko. Dobra. A, może ty będziesz wiedzieć, gdzie jest Jarl Geralt? Król jest taki wszechwiedzący. Może mam jakieś zadanie, nie? Chcę się o coś zapytać. Jarl Geralt. Jest Harald, ale to nie... O, jest Geralt. A, on może być w zamku. W sumie najciemniej pod latarnią, nie? No, jest w środku. O mój Boże. Geralt! Pieprzony Wiedźminie. Gdzie jesteś? Tu jesteś, Geralt. Siemano, mordo. Wiecie co, mam dla ciebie liścik. Jakieś zadania. Okej. To by było na tyle. Mhm. Chodźmy jeszcze tutaj. Czy to są korsarze, czy to byli wieśniacy? A, ta wioska została splądrowana. Korsarze. Jest ich mało. Wiekowa kobieta zbliża się do twojej drużyny i przekazuje jednemu z twoich ludzi zapieczętowanym gładkim widoczkiem list. Do ciebie.
Dobra, przybędę, czemu by nie? Może zarucham. Gdzie są ci korsarze? Spieprzyli gdzieś. Goddammit. Dobra. Odwiedź damę. Tir. A, w sumie. Możemy zaskoczyć. O! Pomożemy łowcom głów. Łowcom głów, wyjdź w pole, zaatakuj korsarzy. Jej. Więcej doświadczenia, moi drodzy. Jazda. W sumie do ataku możemy zrobić. Łowcy głów lecą przodem, bo to kawaleria, więc zanim moi dojdą, przeciwnicy zostaną mocno osłabieni albo w ogóle starci w proch. Zajebiście. Leroy! Bita! Pał! I ścięty. A może nie ścięty, ale podraniony. Muszę zwiększyć siłę uderzenia swoją. Bum! Na ten moment pobawimy się łukiem. Opa. Panie, spieprzać. Nie od... Won ode mnie. Chcesz dostać strzałę w łeb? Nie ma za co. Mam nadzieję, że ci się podobało. Niezapomniane uczucie. Okej. Czemu bijesz mojego konia? Przestań walić mojego konia. Wow! Wow! Spieprzać! Nie, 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 nie. Od mojego konia wara. Lecę do damy. Ona się zajmie moim koniem. Wystarczająco dobrze. Nie chcę waszej pomocy. Wow, łowcy głów zostali ścięci wszyscy. No w sumie to są korsarze, nie? Okej. Rozwalmy tego łucznika. Hopa. Pięknie. Tu jest jeszcze jeden korsarzyk. Hopa. Strzała w plecy. Pięknie. O, jak obronił skurczybyk, widzieliście to? Ta reakcja. Nie! Won ode mnie. Dara. Wiktoria! Fuck yeah! Okej. Zraniony Palantinus. Zabito trzech Huskarlów. Zabito nordyckiego Gridmana i rolników. Okej. Dobra, ale w ten sposób mamy duże profity, jeśli chodzi o doświadczenie. I pojmijmy korsarzy. Przejrzyj łupy, może będzie coś ciekawego. To można zaliczyć jako coś ciekawego.
Okej. Lecimy teraz do miasta, żeby się podleczyć, wylizać rany. Chwileczkę, to jest bardzo ciekawe. 35, 12, okej. Ładanie tarczą. Strzały takie sobie, dobra. Hełm. Ktoś z naszych nie posiadał hełmu. Spora to naprawić, dobra. Niech sobie wezmą. I kontynuuj. Pięknie. Kolejny gridman. I proszę Państwa. Wiecie co? Władowo siła ciosu, przywództwo. O, zdobywanie łupów mam na 0, ale teraz tego nie potrzebuję. Myślę, że siłę ciosu rozwinąć. A może wytrzymałość? Nie, pójdźmy w charyzmę, bo zbieramy ludu. I pójdźmy sobie jeszcze w jazdę konną, żeby mieć lepszego konia. Dobra. I mieliśmy iść do Tichr, więc chodźmy tam do Tichr.
That's a nice head you have on your shoulders.
O mój Boże, serio nas zaatakowali? Dobra. Więcej doświadczenia. O, w sumie nieważne, gdzie się rozstawimy. To bez różnica. Niech będzie tutaj. Ten model drzewa jest co najmniej dziwny. Dobra. Zatrzymać tę pozycję. Rozluźnić szyk. Strzelać bez rozkazu. W sumie nie jest taka zła pozycja, tylko drzewa zasłaniają widok. Dobra, polecimy sobie. Niech sobie tutaj nasi stoją. Postrzelamy sobie do korsarzy. Jesteśmy trochę ranni, ale okej. Hopa. Hopa. Zmarnuję wszystkie strzały na nich. Poszkadzam im tarczę. Bo ogólnie tarcza może zostać zdjęta, jeżeli otrzyma za dużo obrażeń. Okej. Oczywiście nikogo nie potrafi trafić. Jestem mistrzem życia. Nie, to mnie za bardzo boli. O, zabiję mnie na kogoś. Okej. Dobra. Pał, oberwał, pięknie. Dobra, oni lecą na nas. Ten jest odsłonięty, to go zdjęliśmy. Kolejny odsłonięty. Strzelajmy do wszystkich odsłoniętych. Pięknie. O, widzicie, zdjęliśmy mu tarczę. Uszkodźmy ich jak możemy. A nasi się na nich rzucą i zrobią rozpierdol. A, oberwał. Co jest? Wow! Ale krew się poleciała, widzieliście? Dobra. Jazda! Hopa. Staranowany.
Spieprzaj, gościu. Gdzie on jest w ogóle? Schował się pomiędzy moim koniem. Wow, dobra. Dobra, zostali nieźle rozgromieni korsarze. Przed w ogóle przyjściem na bitwę. Bardzo spoko. I ciebie ustrzelimy. Wow, już się bałem, że trafiłem swojego. Hej, chyba nie mieliśmy żadnych strat. Nie zauważyłem w ogóle żadnego ogłuszenia nawet. Jeśli tak, bardzo duże profity. Korsarze dają mnóstwo doświadczenia. Brak strat. O mój Boże. Dobra, łuk. Jakiś ciekawy? Czy to jest jakiś ciekawy łuk? Nie, to nie jest jakiś ciekawy łuk. Po prostu go sprzedamy. Okej, weźmy wszystko, skoro i tak sprzedajemy. Hapa, hapa, hapa. Pozwól towarzyszom zabrać. No i... Okej. Więcej otrujek. Palantinus dostał awans. A nie, to jest Matylda. Matylda. Dobra, co ty potrafisz? Masz duży level, więc pójdziemy ci w szkolenie. Będziesz tam szkoliła ludzików. Okej. I mamy zbyt dużo rannych osób. Chodźmy do Tichr. Właściwie jedźmy. O, tu jest okręt korsarzy, nie? Poleczymy się. Jazda. Idź do tawerny, wiadomo. Podstawa. Mhm. Minstrel, strzelczyni wyborowa. Myślałem, czy by nie zatrudniać ich w sumie. Ale się rozmyśliłem, za dużo hajsu by mnie kosztowało. Rolf. O, odwiedź damy, odwiedź pana, ten. Idź z nianią. Jej, co u ciebie? Pogadajmy, prześpijmy się, napijmy się wódki. Idę plądrować, gwałcić. Idę na ten. Jej, cieszę się z ten. Aha. Konkurencja, nie zależy mi w sumie na niej. Gdyby to była jakaś córka króla, to łoho, ho, ho, ho. Panie, muszę zobaczyć, kim jest córka króla. Nie, nie. Jest niewiele starsza od niej. Dobra. Pora wypocząć. Zdecydowanie wypocząć. Mam jeszcze jedzenia wystarczająco dużo, nie ma problemu w tym przypadku. Rozejm dobiegł końca, ok. Myślę, że 2 dni trzeba będzie przeleżeć. No, 2 dni sobie przeleżymy. Jedzonka jeszcze mamy. Dobra, już nie, tyle starczy. Opa. Dobra, powiedzmy, Firec jest jeszcze rany. Dobra, to w trakcie jazdy się wleczy. Werbuj ochotników. O, panie! Aż 6? Bardzo mnie to cieszy. Może dlatego, że jestem jednym z najemników, nie? Chodźmy tutaj. Rizi, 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 Rizi. Werbuj ochotników. Nie chcę żaden. Kurde. Głupie wsiury. Dobra. Chodźmy do niego. Może jakiś questik? Zadania? Nie. Dupa.
Tutaj. Questik. O! Traktat pokojowy, który niedawno podpisany przez wielki tysiąc Wejgirów, jest mi na rękę, Sir Kamruz. Już cię lubię, Gundur. Teraz z każdym dniem są coraz silniejsi, bla, bla, tam szpacja, ale co możemy zrobić? Ha, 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 ha. Okej, ludzie, wracamy do gwałcenia, palenia, mordowania. Musimy sprowokować Wejgirów, by zaatakowali, wypowiedzieli wojnę Nordum. Ale wpierw chodźmy do korsarzy. O mój Boże. A, ta karawanę im zabić. To by było mistrzostwo. Dobra, wiecie co? Najpierw sprzedamy. Nie, wyekwipujemy naszych ludzików. Marnida. Przecież my mamy Marnida, o mój Boże, dobra. Ty nie masz hełmu. To już masz. Okej, łapaj. Dobra, to tyle dla ciebie. Kto jeszcze nie ma hełmu? Wszyscy powinni z nich mieć konie w ogóle. Dobra, Marnit. Ekwipunek. Ale zrobi <laughs> drewniany kijek. Trochę smutne. Masz topór dwuręczny. Ua, nie masz wystarczająco dużo siły. God damn it. Z Marnita zrobimy najpotężniejszego wojownika ever. Tylko na ten moment jest dość słaby. Władanie tarczą. Nie zrobimy z niego takiego prawdziwego rycerza. Chłop, który został rycerzem, nie? Serio? Ile ty masz siły, Marnit? Ale się miękka dupa. Łapaj. Serio, jakie ty masz umiejętności? Pierwszy level. Siły 7. Jest inteligentny. Okej. O, handel. Spoko. Handel jest na propsie całkiem. No dobra. Resztę rzeczy posprzedamy. Idź na rynek. Hopa, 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 hopa. Dawaj denary. Daliśmy mu hełm. Nie pamiętam. Sprawdzimy jeszcze raz dla pewności. Marnit. Tak daliśmy. Idź na rynek. Broni. O, dwuręczny miecz. Jakiś zajebisty, ale nie, za drogi. Ale jest zajebisty. Ten też jest zajebisty. Duński wielki miecz. Wiecie co? Wezmę go. Jest zajebisty. Dobra. I konie. Chcę konia dobrego. Potrzebuję jazdy konnej 4, żeby mieć zajebistego konia. God damn it. Trudno. Trudno, moi drodzy, trudno. Dobra, mamy full kompanii i jazda. A, dobra, okręt korsarzy obiecałem sobie.
Dobra. Zaatakuj kryjówkę. Miejmy nadzieję, że... A, moja drużyna nie ma nic do jedzenia. Dobra. Chodźmy tutaj. Wzięliśmy chyba najsilniejszych jednostki, nie? Nie, nie wzięliśmy. Dobra, jazda. Lecimy. Nie mam żadnej tarczy, to będzie problem. Ale widzimy trzy punkciki, gdzie są przeciwnicy. Więc skierujmy się najpierw tutaj. Do ataku. I... A wiecie co? Nie. Dobra, do ataku. Nie ogarniam tych komend jeszcze. Nie, gdzie oni lecą? Za mną, za mną, za mną. Tu jest koleś, widzę go. Dobra. Nie wiem, jak działa tutaj siła grawitacji, w sensie... Kiedy pakować w... Jakie to już proporcje? Wysokość do odległość, nie? Pięknie. Ustrzelone. Za mną, za mną, nie, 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 nie. Nie rozdzielajcie się tak, Boże. Czy nie mam F4? Powinno być. Za mną wszyscy. Dobra, do ataku możecie lecieć. Okej. Tego kolesia powinienem ustrzelić bez problemu. Nie wiem, jakim cudem go nie trafiłem. Dobra. Tamtych rozwalają. Kryjówka korsarzy nie jest taka trudna. Jakby nie patrzeć. Dobra, tutaj idą. Zmasowany atak robią na korsarzy i trójka została zabita. Szlak, to boli. Akurat to bardzo boli. Bo i trójka troszkę się expi. Poza tym bym mógł mieć jeszcze trochę expa właśnie do i czwórki. Dobra, wygraliśmy? Jeszcze nie? O mój Boże. Ej, oni się zrespili. Dobra. Wiecie co? Nie ma czasu. Bum! Użyjmy naszego nowego miecza. Fuck yeah! Ten zasięg. Ten zasięg jest zajebisty. Pał! Wiecie co? Skoro już nabrali odległości. On ma łuk, więc najpierw użyjmy tego, zabijmy tego z łukiem. Bum. Bo kamienie nam nie przeszkadzają. Pięknie. Wystrzelamy. To było trochę wieśniaków. Z tymi korsarzami. No ale well. Wszyscy nam umarli. No dobra. Zobaczmy łupy.
A, weźmy sobie to. O, jedzonko, dobra. Jedzonko sobie zatrzymamy. Jedzonko jest zawsze na propsie. 25C, mam lepsze. Ale weźmiemy to, sprzedamy. Niech sobie wezmą. Zrobię to się 96 łupów, spoko. A, straciliśmy więcej niż zyskaliśmy, ale zrobiliśmy questik, nie? Graf Aedin. Okej. Dobra, wróćmy się tutaj, trochę poleczymy. Kapitanie, nie przeszkadza mi brak żywności. Wiem, wiem, wiem. Mamy już żywność, nie przejmuj się. Marnit! Awansował na drugi poziom. O, Huskar. Okej. Przyjacielu. Jego robimy, wojownika. Ładujemy mu w siłę. Władanie tarczą. On ma być rycerzem. Ale nie, na początku siła ciosu. Żeby bił mocniej. I zrobimy go w rycerza, więc damy mu jednoręczny miecz i tarczę. Więc broń jednoręczna, rozwijamy. Mogę mu zmienić imię? Nie, nie mogę. Czemu Palantinus? Nie mam pojęcia. Dobra, chodźmy tutaj po wieśniaków. Moi drodzy. Pamiętacie to, jaki mamy questik? Jedziemy. Tymi terenami włada Królestwo Nordów, konfiskuje te karawany i wszystkie towary. Cóż, to są traktat pokoju, zabraliśmy, możemy wspomnieć się w Przekonamy się, brońcie się. Do diabła z tobą, fuck yeah. Ruszamy do ataku, moi drodzy. Najpierw karawana przeciwników wyruszy, więc rozstawmy się u góry. Okej. Dość szybko lecą. Dobra, strzelać. Do ataku. Rozróżnić trzy, strzelać bez rozkazu. Dobra. O, mordują nam. Dobra, wystrzelajmy ich. Ludzi na koniach wpierw. Opa. Bo to są jacyś obrońcy karawany. I oni są dość boleśni. No, już są straty. Dobra. Ale wojna nam się opłaci. Pamiętajcie, ludziki, z wojny zawsze są zyski. Spieprzaj, brachu. Fuck. Dobrze, że mam całkiem dobrą zbroję. Strzelę ci headshota na ryj. Co ty robisz? O mój Boże, jakieś marnidy mnie atakują. Panie. Panie. Wow. Nie mogę nic zrobić. Spieprzajcie stąd. Zsiądź z konia. Boże, ja przegrałem tą bitwę tak bardzo.
Mój Boże, wieśniaki mnie zabiją. O mój Boże, nie! Zostałem przyblokowany przez kraniec mapy. Albo przez jakieś drzewo. No dobra, miejmy nadzieję, że moi ich wybiją. Mamy przewagę liczebną, więc nie, powinniśmy dać radę. Większość z nich to są wieśniacy. O mój Boże, ale zjebałem. Dobra, wygraliśmy to. Fuck yeah. Wygrana. Pięknie. Tylko 6 zabito. Wybierz dowódcę. Okej. Jednego nam zabito, jest to nordycki Huskar. Okej. Pojmijmy sobie ich dla hajsu. 7 i trójek. 2 i czwórki. W sumie straciliśmy trochę ludzi, ale bardzo opłacalne. Okej. Weźmiemy sobie to. Ej, mamy konie. Zajebiście. To znaczy, to są jakieś chujowe konie, ale damy naszym marnidom i tym innym. Tarcza jakaś. Minus 56 do punktów życia. Co? Posrało was. Nie ma opcji, żebym nam Marnidowi dał taką tarczę. Chujowe rzeczy. Ten hełm jest takim, okej. Zaraz tak idziemy sprzedać towar. To sprzedamy, niech sobie wezmą co chcą i spieprzamy. Zajebiście. O, to jeszcze nie koniec awansów. Jeszcze i trójka, jeszcze i czwórka. Ludziki mamy 4 i czwórki. Bardzo ładnie, naprawdę. Już nam się robi elitarna jednostka powoli. Dobra, trochę odleżymy, przeliżemy nasze rany. Chodźmy do tawerny, bo czemu by nie. Handlarz niewolnikami, dokładnie. Ha, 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 ha. Co jest? No. Nie chcę z tego słuchać! 400 ten, dobrze. Dobra. I trzeba się przekimać. W sumie, zanim się przekimam. Okej, Aedin i Gundur. Czy jest tutaj Gundur? Jest Gundur! Idź do zamku. Gundur! Chciałem ci powiedzieć, że zadanie wykonane. Loj, loj, loj. Hej! Pięknie.
Okej, dużo stosunków się zmieniło. Ale Gundur mnie lubi. Patrz, jaki uśmiechnięty. To. Dobra, jedna wojna nam starczy, mordo. Saranicki nie, ale wiem, że jak chcemy rozpętać wojnę, idziemy do Gundura. Król nas niezbyt lubi przez to, ale wyjebane. Wojna! Oj tak! Naszej czwórki w końcu będzie można porządnie wykorzystać. Przekimamy sobie jedną noc. Hej. Ej, my dostajemy 700 golda za to. O. Dobra, dobra. Tak do 12. Dobra. Wyleczeni wszyscy? O, panie. Ile level upów? Lezait, moja prawa ręka. Umiejętności pokaż mi, przyjacielu. Co ty potrafisz? O, szkolenie. Dobra. Zwiększymy ci umiejętność posługiwania się tarczą, bo chcemy, żebyś miał bardzo fajną tarczę. Damy jeszcze jedną zręczność, żeby na następnym levelu byś miał kolejne owładanie tarczą. Nie, chwileczkę, ja ci cofnąłem, a dałem ci atletykę. Zręczność. Broń jednoręczna, skoro będziesz tarczownikiem. Dobra. Marnit, przyjacielu. Umiejętności. Kolejny level. A więc musimy dać mu... On też będzie naszym rycerzem. Więc siła i siła ciosu, moi drodzy. Marnit będzie nakurwiać. Dobra. Jeszcze, o, mamy level up. Proszę, to jest bardzo ciekawe. Naprawdę bardzo ciekawe. Charyzma oczywiście, przywództwo, moi drodzy. Mamy 7 ludzi więcej do zarekrutowania. Firentis. Czego ode mnie chcesz? Dobra. A, dobra, wszyscy są już wyleczeni chyba. Z tego co widzę, tak. Dobra. Teraz tak, nachapajmy się wojska. Mamy 57 slotów, to jest wow. I co, wiecie co? Myślę, że mogę skończyć odcinek w tym momencie. Ja przeskoczę tylko tu, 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 tu. Zobaczymy się w Tichr. A na ten moment dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia i pa pa.